Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie paczka błogosławieństw z Twoim imieniem. Paczka starannie przygotowana przez Boga, właśnie uwolniona w niebie i zmierzająca w stronę Twojego życia. Ta paczka nie zawiera tylko materialnych błogosławieństw czy prostych odpowiedzi. Ona niesie duchowe klucze, otwarte drzwi, uzdrowienie, zaopatrzenie i konkretne zwycięstwa, o które modliłeś się w ciszy. I właśnie dlatego ta wiadomość dociera teraz do Ciebie, bo wróg już wie, że coś potężnego zostało uwolnione i zrobi wszystko, by Cię rozproszyć, sparaliżować, sprawić, byś zwątpił. Ale zwróć uwagę, musisz pozostać czujny. Ta obietnica jest prawdziwa. Ona należy do Ciebie. Ale zamanifestuje się tylko wtedy, gdy nie pozwolisz, by zniechęcenie ukradło to, co Bóg już wysłał. W tej właśnie chwili, gdy słuchasz tych słów, w świecie duchowym dzieje się coś na Twoją korzyść. Bóg już dał pozwolenie, paczka została wysłana, aniołowie są w misji. Ale to błogosławieństwo nie jest zwyczajne. Ono jest strategiczne. Ono przychodzi, by Cię przestawić na właściwe tory, by Cię wzmocnić, by naprawić to, co było poza porządkiem. Dlatego wróg będzie próbował zaatakować Cię subtelnymi kłamstwami, myślami w stylu: to nie dla mnie, to się nie wydarzy, to tylko kolejna wiadomość. Ale to nie jest tylko kolejna wiadomość. To niebiańskie ostrzeżenie. Nie pozwól, by wątpliwość unieważniła to, co wiara już przyciągnęła. Bo to właśnie wątpliwość opóźnia, blokuje i zbacza z kursu to, co już jest w drodze. Modliłeś się. Płakałeś. A teraz niebo odpowiada tą niewidzialną, ale potężną paczką. Ona niesie pokój pośród wojny. Rozeznanie pośród chaosu. Zasoby pośród niedoboru. I wiesz, dlaczego przychodzi teraz? Bo dotarłeś aż tutaj. Bo mimo osłabienia nie zrezygnowałeś. Bo nawet nie widząc wyjścia, nadal się modliłeś, wierzyłeś, czekałeś. A Bóg honoruje tych, którzy wytrwają. Ale też ostrzega, chroń to, co nadchodzi. Uważaj na to, co mówisz, co słyszysz, z kim przebywasz. Czasami wróg nie musi niszczyć, wystarczy, że rozproszy. Wystarczy, że zajmie twój umysł drobnostkami, byś stracił coś wielkiego. Dlatego teraz zatrzymaj się na chwilę. Porozmawiaj z Bogiem. Powiedz z autorytetem, odbieram tę paczkę błogosławieństw. Nie pozwolę, by wróg ukradł to, co należy mi się z prawa. Wypowiedź to z wiarą.
Bo Twoja deklaracja ma duchową moc. Gdy mówisz z wiarą, aktywujesz niebo. I to właśnie przypieczętuje dostarczenie tego, co już jest w drodze. Ta paczka nie jest pusta. Ona niesie odpowiedź na tę konkretną modlitwę, o której prawie zapomniałeś. Niesie odnowienie tej relacji, która wydawała się zbyt zniszczona. Niesie uzdrowienie tej części Twojego ciała lub duszy, która w milczeniu chorowała. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, nadszedł czas, by działać jak ktoś, kto już został pobłogosławiony. Nie narzekaj, nie szemraj, nie cofaj się. Chodź jak ktoś, kto już otrzymał. Mów jak ktoś, kto już ma. Módl się jak ktoś, kto już widzi zbliżające się zwycięstwo. Bo duchowo to błogosławieństwo już unosi się w powietrzu. Ono już jest w drodze. Potrzebuje tylko żyznej gleby, by wylądować. A tą glebą jest Twoja wiara, Twoje posłuszeństwo, Twoja czujność. To nie czas na chwiejność. To nie czas na cofanie się. To, co nadchodzi, jest większe niż to, czego się spodziewałeś. Dlatego teraz ogłoś to w komentarzach: nic nie odbierze mi mojego błogosławieństwa. Polub ten film jako znak przypieczętowania tego słowa w Twoim życiu. Bóg nigdy nie wysyła błogosławieństwa, zanim nie przygotuje na nie przestrzeni. To, przez co przeszedłeś do tej pory, nie było karą, to było przygotowanie. Każda łza, każde opóźnienie, każde czekanie, każda część tej drogi miała swój cel. A teraz, gdy niebo zdecydowało się uwolnić ten pakiet błogosławieństw, Bóg mówi wyraźnie: synu, nadszedł czas. Teraz jesteś gotowy, by unieść to, co wcześniej by cię przygniotło. Czas przygotowania był bolesny, ale konieczny. Bo są błogosławieństwa, które mogą zostać dane tylko tym, którzy przeszli przez ogień i wyszli z niego silniejsi. Tym, którzy zostali poddani próbie w wierze, cierpliwości i zaufaniu. A ty przeszedłeś tę próbę. Dlatego Bóg przekazuje ci to, co już było twoje w świecie duchowym, ale dopiero teraz może się objawić w świecie naturalnym. Ale posłuchaj uważnie, wróg nie wycofa się tylko dlatego, że Bóg cię pobłogosławił. W rzeczywistości to właśnie teraz zacznie atakować z większą siłą. Dlatego to przesłanie jest pilne. Musisz ochronić swój umysł, strzec swojego ducha, wzmacniać swoją wiarę. Wróg może próbować, ale uda mu się tylko wtedy, gdy mu na to pozwolisz. Użyje głosów wokół ciebie, by wzbudzić wątpliwości. Wykorzysta emocjonalne zmęczenie, postawi sytuacje, które odciągną cię od celu.
Ale zostałeś ostrzeżony. Bóg mówi wyraźnie, uwolniłem, ale ty musisz tego strzec. Nie mów o błogosławieństwie każdemu. Nie dziel się swoimi planami z osobami, które nie są na tym samym poziomie duchowym, co ty. Są rzeczy, które rozkwitają tylko w ciszy. Wydają owoce tylko wtedy, gdy są pielęgnowane w tajemnicy. To błogosławieństwo zostało uwolnione, by odmienić twoją rzeczywistość. Nie przyszło tylko po to, by cię pocieszyć, ono przyszło, by cię przestawić na nowe tory. Przygotuj się na zmiany. Ludzie odejdą z twojego życia. Drzwi, które wydawały się właściwe, zamkną się. Ale to nie porażka, to kierunek. Bóg nie tylko ci błogosławi, On cię dostrają do nieba. A kiedy niebo dostrają, nawet to, co wydaje się stratą, staje się wybawieniem. Dlatego, gdy w nadchodzących dniach coś łajdy ci się dziwne, pamiętaj, pakiet błogosławieństw został dostarczony. I wszystko wokół ciebie zacznie się poruszać, byś mógł go przyjąć we właściwy sposób. Nie żądawaj pytań. Po prostu zaufaj. Musisz też wiedzieć, że ten pakiet zawiera o wiele więcej, niż prosiłeś. Bo Bóg zawsze daje więcej. On widział modlitwy, które wypowiadałeś we łzach. Usłyszał prośby, których nawet nie wypowiedziałeś na głos. Odczytał myśli, które próbowałeś ukryć. I zdecydował się działać. Nie dlatego, że na to zasłużyłeś, ale dlatego, że jest Ojcem. Bo jest dobry. Bo kocha cię miłością, która się nie zmienia. To błogosławieństwo jest owocem Jego wierności, nie twojej. Ale teraz, kiedy przyszło, twoim zadaniem jest nie pozwolić, by zostało anulowane przez twoje postępowanie. Nadal chodź w posłuszeństwie. Nadal czyń dobro, nawet jeśli nikt tego nie zauważy. Nadal siej, nawet gdy wydaje się, że to na próżno. I jeszcze coś. Ten pakiet nie jest tylko dla ciebie. On dotknie twojego domu, twojej rodziny, twoich przyszłych pokoleń. Uzdrowi stare wspomnienia, przywróci to, co zostało złamane lata temu. Dotknie osób, o których już nawet nie wierzyłeś, że mogą się zmienić. Dlatego wróg jest tak wściekły. Bo wie, jaki wpływ przyniesie ta przesyłka, nie tylko w twoim życiu, ale wszędzie tam, gdzie jesteś połączony. On wie, że jeśli pozostaniesz silny, to błogosławieństwo stanie się świadectwem. Stanie się inspiracją. Stanie się znakiem mocy Boga tutaj, na ziemi.
Dlatego teraz napisz w komentarzu: przyjmuję, chronię i dziękuję za moje błogosławieństwo. Napisz, nawet w ciszy. Bo wiara musi być wypowiedziana. Gdy piszesz, pieczętujesz. A gdy to błogosławieństwo nadejdzie, bo ono nadejdzie, nie kwestionuj czasu, sposobu ani formy jego objawienia. Bóg nie działa według ludzkiej logiki. Nie jest ograniczony Twoim kontem bankowym, wiekiem, miejscem zamieszkania ani posiadanymi zasobami. Cud Boży nie podlega ziemskim protokołom. Działa w niemożliwym, niewidzialnym, nieprawdopodobnym. Dlatego, gdy zaczniesz dostrzegać znaki, choćby najmniejsze, nie wątp. Niespodziewany telefon, drzwi otwierające się bez pukania, osoba pomagająca bez wyjaśnienia, to wskazówki, że paczka została dostarczona. Twoim zadaniem jest rozeznanie, ochrona i odpowiednie ustawienie się. Ale uwaga, istnieje pułapka, której wróg używa, by ukraść to błogosławieństwo niezauważenie. Nazywa się ona niepokojem. Gdy zaczynasz pytać, czy to naprawdę dla mnie? Dlaczego jeszcze nie nadeszło? Może źle zrozumiałem, wtedy wróg się wkrada. Wykorzystuje twoją pośpiech przeciwko tobie. Jeśli wpadniesz w tę pułapkę, możesz zrezygnować z paczki, zanim zostanie ujawniona. Dlatego dzisiejsze polecenie z nieba brzmi: czekaj z ufnością, ale działaj z posłuszeństwem. Nie stój w miejscu, ale też nie panikuj. Wciąż wierz, módl się, idź naprzód, nawet jeśli jeszcze nie widzisz rezultatu. Prawdziwa wiara jest aktywna, stała i cicha. Kolejny istotny punkt: musisz zadbać o otoczenie wokół siebie. Błogosławieństwa nie kwitną w skażonych miejscach. Negatywne osoby, rozmowy zniechęcające, duchowo obciążone środowiska, wszystko to może osłabić objawienie tego, co Bóg uwolnił. Dlatego już dziś zacznij oczyszczać swoje otoczenie. Oddal się od tego, co cię wyczerpuje, opóźnia, więzi. STW zamknięte RZ przestrzeń, w której obecność Boga będzie mile widziana. Dom, w którym jest modlitwa, wdzięczność, uwielbienie. Bo błogosławieństwa nie tylko są dostarczane, one potrzebują też żyznej gleby, by rosnąć. A ty jesteś tą glebą. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, musisz zachować to w sercu. To, co Bóg postanowił, nikt nie może anulować. Może się opóźnić. Może napotkać opór. Może nawet wydawać się, że wszystko poszło nie tak. Ale jeśli Bóg powiedział, że to błogosławieństwo jest twoje, to ono nadejdzie.
Nawet jeśli to potrwa. Nawet jeśli świat powie, że to niemożliwe. Nawet jeśli już straciłeś nadzieję. A gdy ono nadejdzie, będzie w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób i z dużo większym wpływem, niż sobie wyobrażałeś. Bo Bóg nigdy się nie spóźnia, On przychodzi w pełni. A paczka, którą dostarcza do Twojego życia, to nie tylko prezent, to spełniona obietnica. A jeśli oglądasz to aż do teraz, wiedz, że to nie przypadek. To słowo jest uwalniane w dokładnym momencie, gdy niebo porusza tryby na Twoją korzyść. Nic, co przeżyłeś do dziś, nie było na próżno. Każda walka, każda łza, każde zamknięte drzwi, wszystko to doprowadziło Cię do tego punktu. Bóg Cię podtrzymał, bo wiedział, że ten moment nadejdzie. Moment, w którym spojrzy na Ciebie i powie, teraz można dostarczyć. I właśnie to zrobił. Dziś, w tej dokładnej chwili, paczka błogosławieństw z Twoim imieniem jest uwalniana w świecie duchowym. Nie ignoruj tego. Nie traktuj tego jako kolejnego filmu. To boskie wezwanie, byś dostosował się do nieba. Napisz w komentarzach, z wiarą i autorytetem, jestem żyzną glebą. Otrzymuję paczkę błogosławieństw, którą Bóg dla mnie przygotował. Wypowiedź to, udostępnij ten film tym, którzy potrzebują duchowego przebudzenia i bądź czujny. Bo w nadchodzących dniach wydarzy się coś niezwykłego. A gdy to się stanie, przypomnisz sobie to słowo. A gdy otrzymasz ten pakiet błogosławieństw, zrozumiesz, że to nie jest tylko coś materialnego. To, co Bóg uwalnia do twojego życia, wykracza daleko poza pieniądze, osiągnięcia czy uznanie. On może otworzyć drzwi finansowe, przywrócić twoje zdrowie i przemienić relacje, ale prawdziwym błogosławieństwem jest przemiana, którą On dokonuje wewnątrz ciebie. Bo zanim coś trafi w twoje ręce, Bóg musi przygotować twoje serce. Dlatego właśnie przechodziłeś przez chwilę ciszy, przez okresy, w których wydawało się, że nic się nie dzieje. To nie było opuszczenie. To było szlifowanie. To był Bóg, który cię kształtował, abyś mógł unieść ciężar zwycięstwa. Wielu prosi o błogosławieństwo, ale niewielu jest gotowych dojrzeć, aby je udźwignąć. I właśnie tego próbuje przeszkodzić wróg. On wie, że jeśli zjednoczysz się z niebem i będziesz gotowy, nic cię nie powstrzyma. Dlatego wysyła rozproszenia, wątpliwości, poczucie niegodności. Sprawia, że zaczynasz myśleć, że Bóg o tobie zapomniał, że nie jesteś wystarczająco dobry, że ta obietnica może dotyczy innych, ale nie ciebie.
Ale Bóg mówi teraz, to Ciebie wybrałem. Nie ze względu na zasługi, lecz z miłosierdzia. Nie za to, co zrobiłeś, ale za to, kim jesteś dla mnie. Jesteś synem. Jesteś córką. A pakiet jest już w drodze. Aby ta dostawa dotarła w całości, jest jedna postawa, którą musisz przyjąć jeszcze dziś. Ustaw się w postawie wdzięczności. Podziękuj już teraz, zanim jeszcze zobaczysz na własne oczy. Bo kiedy dziękujesz z wyprzedzeniem, ogłaszasz niebu, że wierzysz. To akt wiary. To dowód duchowej dojrzałości. I ta postawa przyciąga Bożą przychylność. Nawet jeśli wieją przeciwne wiatry, nawet jeśli wszystko wokół mówi coś innego, twoja wdzięczność będzie jak magnes na cuda. A w miarę jak utrzymasz to wdzięczne serce, Bóg będzie stopniowo uwalniał części tego, co już zadekretował. Nie wszystko naraz, ale w tempie, które jesteś w stanie przyjąć, wzrastać i dawać świadectwo. Błogosławieństwo, które nadchodzi, nie jest tylko dla ciebie. Bóg podnosi cię jako kanał. Wiele osób wokół ciebie zostanie dotkniętych przez to, co On uczyni w twoim życiu. Staniesz się odpowiedzią na modlitwy swojej rodziny, przyjaciół, a nawet nieznajomych. Gdy otrzymasz, dziel się. Gdy zostaniesz uzdrowiony, pocieszaj. Gdy się wzbogacisz, pomagaj. Bo celem błogosławieństwa jest uwielbienie imienia Boga. A im bardziej będziesz wierny w tym, tym bardziej On będzie ci ufał. Dzisiejsza dostawa to dopiero początek. Nadchodzi więcej. Teraz muszę cię ostrzec. Nie dziel się swoim błogosławieństwem z byle kim. Są oczy, które nie zniosą widoku twojego wzrostu. Są ludzie, którzy zbliżają się do ciebie z uśmiechem, ale w sercu życzą ci porażki. Dlatego bądź dyskretny. Poczekaj na potwierdzenie od Boga, zanim otworzysz usta. Chroń to, co On ci dał, jakby to było rzadkie ziarno. Bo wróg nie może powstrzymać wysyłki, ale może próbować zepsuć żniwo. Trwaj na modlitwie. Czuwaj. Zostałeś wybrany, ale musisz też być roztropny. Jeśli to słowo przemówiło do twojego serca, ogłoś teraz. Nic i nikt nie odbierze mi tego, co Bóg mi przeznaczył. Napisz to w komentarzu jako akt zgody z niebem. A jeśli znasz kogoś, kto jest bliski rezygnacji, kto prawie pozwala wrogowi odebrać to, co należy do niego, wyślij mu ten film. Stań się narzędziem błogosławieństwa, które właśnie zstępuje również na innych.
Bo łańcuch cudów, który został uruchomiony, nie zatrzyma się na tobie. On się rozmnoży. A gdy ten moment nadejdzie, gdy to, co parecia niemożliwe, objawi się przed twoimi oczami, gdy drzwi, które były zamknięte, otworzą się z boską naturalnością, gdy odpowiedzi w końcu przyjdą po tak długim czasie oczekiwania, wtedy zrozumiesz, że wszystko miało swój cel. Nic nie było na próżno. Ani jedna łza, ani jedno zgięte kolano, ani jeden cichy szept w środku nocy. Bóg słuchał. Zawsze słuchał. Ale potrzebował odpowiedniego czasu. Bo w niebie jest zegar, który się nie spóźnia i nie przyspiesza. A kiedy ten zegar wybija godzinę, nic nie jest w stanie powstrzymać spełnienia tego, co zostało ogłoszone. I właśnie teraz nadeszła ta chwila. Błogosławieństwo, które było przygotowywane w ukryciu, staje się publiczne. Zwycięstwo, które dojrzewało za kulisami Twojej wiary, zaraz zabłyśnie na scenie Twojego życia. I wielu, którzy wątpili, zobaczy. Wielu, którzy się oddalili, będzie zaskoczonych. Wielu, którzy szydzili, zamilknie. Ale nie z powodu zemsty, to zwycięstwo nie ma smaku odwetu. Ono pachnie cudem. Smakuje jak spełniona obietnica. I będzie łagodne, spokojne, ciche, ale całkowicie oczywiste. Nie będziesz musiał niczego udowadniać. Bóg sam to pokaże. Nie pozwól, aby strach sabotował to, co Bóg już uwolnił. Wróg wie, że nie może powstrzymać działania nieba, więc próbuje sprawić, byś się wycofał. Próbuje wzbudzić w tobie wątpliwości, zamieszanie, lęk. Szepta, czy to naprawdę dla ciebie? Ale teraz musisz podnieść głowę i odpowiedzieć z wiarą, to dla mnie. Bo Bóg mnie wybrał. Bo byłem wierny, nawet gdy nic nie widziałem. Bo ufałem, nawet na pustyni. I to zaufanie jest pieczęcią Twojego zwycięstwa. Bóg honoruje tych, którzy pozostają wierni, nawet bez widocznych znaków. Może jeszcze nie widzisz wszystkiego, ale to już jest rzeczywistość. Już zostało wysłane. Już się porusza. To, co nadchodzi, jest większe niż to, o co prosiłeś. Głębsze niż to, czego się spodziewałeś. Bo Bóg nie odpowiada jedynie ludzką miarą, On odpowiada z nadmiaru nieba. I ten nadmiar dosięgnie obszarów Twojego życia, o których nawet nie wiedziałeś, że potrzebują uzdrowienia, wyzwolenia, odbudowy. Niewidzialne błogosławieństwa są już przekazywane: pokój, mądrość, rozeznanie, odpoczynek.
A razem z nimi przyjdą też błogosławieństwa, które zobaczą Twoje oczy, awans, odpowiedź, uzdrowienie, to upragnione tak. Może czujesz się mały, niezdolny, bez przygotowania, by to wszystko unieść. Ale właśnie w tym przejawia się chwała Boga, w Twojej słabości. On nie wybrał Cię, bo byłeś silny, ale dlatego, że byłeś zależny. Wiedział, że może powierzyć Ci to zwycięstwo, bo nie przywłaszczysz sobie chwały. Bo nadal klękasz, nadal płaczesz po cichu, nadal uznajesz, że bez Niego jesteś niczym. I to właśnie takie serce przyciąga przychylność nieba. Dlatego właśnie zwycięstwo nadchodzi. Bo się nie poddałeś. A więc teraz przyjmij to. Nie tylko słowami, ale postawą. Zmień swoje nastawienie, jakbyś już otrzymał. Chwal, jakbyś już zwyciężył. Dziękuj, jakbyś już miał w rękach. Bo to przyciąga więcej, niż myślisz. Niebo odpowiada na dźwięk Twojej wiary. A Twoja wiara ma dźwięk. Twoja wiara porusza to, co niewidzialne. Twoja wiara jest kluczem, który aktywuje to duchowe przekazanie, które już jest w drodze. To nie jutro. To teraz. Bóg dotyka Twojego życia w tej właśnie chwili. Nie dlatego, że naciskałeś, ale dlatego, że nadszedł czas. A gdy czas nadchodzi, nawet całe piekło nie może powstrzymać. A jeśli ten film dotknął Twojego serca, jeśli poczułeś, że Bóg mówił bezpośrednio do Ciebie, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Wyślij to komuś, kto także czeka. Komuś, kto potrzebuje przypomnienia, że Bóg wciąż działa, wciąż uzdrawia, wciąż odbudowuje, wciąż honoruje. Bądź częścią tego poruszenia, które się dzieje. Udostępnij. Zasubskrybuj kanał. Włącz dzwonek. Błogosławieństwo zostało uwolnione i Ty będziesz żyć tym, co zostało obiecane.